Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną jest Kamila Kamiszka Wybrańczyk, która już na Fame MMA 10 zmierzy się z Martą Linkiewicz o pas Fame'u. Kamila, powiedz mi tak, nie ma żadnej, cześć, nie ma żadnej złej krwi między wami, czy tak ci jest lepiej, że nie masz z rywalkami żadnych spięć?
Tak, tak jest lepiej, tak jest fajnie i nie nakładasz sobie dodatkowej presji na głowę. Będzie to fajny, czysty, sportowo pojedynek i niech tak zostanie. Ja się bardzo dobrze tak czuję i nie denerwuję się, bo ja się też bardzo szybko grzeję, jak ktoś mnie denerwuje, więc mam taki spokój w sobie, więc to jest fajne.
Aż ciężko uwierzyć, bo ty taka wyluzowana tu jesteś.
Człowieku, jak ja się zagrzeję, to jest <laughs> koniec. Naprawdę, to jest taki, nie, u mnie to jest naprawdę, to jest taki, jakbyś przyłączył taki pstryczek z tyłu głowy, nie? Biała gorączka się włącza.
Wierzę na słowo. Wolę nie sprawdzać.
Nie. <laughs> Ciężko to zatrzymać potem. To tak jak u Artura, o, widzisz, o Arturze, no, podam ci przykład Artura, on ma dokładnie to samo.
No to powiedz, jak takie dwa charaktery to się potrafiły się połączyć?
Wbrew pozorom właśnie on jest osobą, która w domu wszystkie kłótnie załagadza. On się nienawidzi kłócić. On się nienawidzi kłócić, przysięgam ci, on się nienawidzi kłócić. Nawet jak ja nie mam racji, bo jestem taka, że nie przyjdę pierwsza, nie przeproszę, to on przyjdzie i on załagadza wszystkie sytuacje. Więc wbrew pozorom jest naprawdę taki fajny. <laughs>
<laughs> To przejdźmy może jednak do sportu. Z Zusie walka była twoja pierwsza, taki debiut, ale wszyscy byliśmy w szoku, jak patrzyliśmy wtedy na ciebie, bo byłaś totalnie wyluzowana. I z czego się bierze ten spokój?
Tak. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Taka chyba już jestem. Ale to tak jak ci mówię, no mi to odpowiada taki mój styl, że się gdzieś tam nie... Znaczy może inaczej, ja się stresuję, tylko może ja ten stres inaczej właśnie okazuję w postaci uśmiechu, w postaci właśnie tego, że gdzieś tam się pośmieję. Więc mi to odpowiada. I też myślałam, że będę się bardziej stresowała w tej walce, naprawdę, uwierz mi. I nawet mówiłam do trenera, jak wychodziłam do walki, mówię, kurde, mówię, żebym ja tej nie przegrała tej walki, bo ja się nie stresuję, nie ma we mnie tej takiej, wiesz, adrenaliny, która powinna być, jak wchodzisz do klatki. Adrenalina była, no ale nie aż taka, wiesz, jak wszyscy opowiadają, że wow, że tam wchodzisz i w ogóle przeżywasz nie wiadomo co. Że no, na luzie do tego podchodzę. No, tak jak już mówiłam w wcześniejszych wywiadach, ja z tego nie żyję, to jest dodatkowy bonus do mojego życia, to jest moja pasja, to tak jak lubię śpiewać i to jest moja pasja, tak samo uprawiam sport, to też jest moja pasja, więc Jak mam taką okazję, to z niej korzystam i walczę, tak? Czy wygram, czy przegram, nie zrobi to spustoszenia jakiegoś w moim życiu, jakbym, nie wiem, jakbym przegrała nagle, tak? Nie zmieni to nic w moim życiu.
Miałeś okazję.
Chociaż nie mogę myśleć, że przegram. Wygram.
Wygrasz, wygrasz, tak? Powiedz mi, Kamiszka, jak oglądałaś tą walkę z Zusję zapewne, jak teraz z perspektywy czasu na nią patrzysz, coś byś poprawiła, na coś jesteś zła, na siebie?
No dużo rzeczy bym poprawiła, bo tak naprawdę wchodzisz do tej klatki i ta klatka zabiera 70% twoich umiejętności. I nie jestem zadowolona z tego do końca, co pokazałam, z tej mojej stójki, którą mam naprawdę dobrą. Mało osób może o tym wie, ale naprawdę mam dobrą stójkę i dobrze kopię, lubię kopać w ogóle. I gdzieś tam nie mogłam tego pokazać, ale to też wynika z tego, że ona była po pierwsze wyższa ode mnie, miała dłuższy zasięg rąk, mi było ciężko do niej dojść, ciężko mi było skrócić ten dystans, więc wiadomo, jak ci jest ciężko skrócić dystans, no to co robisz? Wchodzisz w nogi. <laughs>
Czy tak będzie z Martą Linkiewicz?
Słuchaj, będę chciała to na pewno trochę w stójce tam się z nią pobawić, ale jak mi da takie pole do manewru, gdzie ja tam będę mogła zejść do tego parteru, to na pewno z tego skorzystam.
A powiedz mi, jak Artur przeżywał twoją walkę? Bo ty jesteś, jak już wspominaliśmy, bardzo spokojna, ale chyba on nie.
Jezu, widziałeś, co się działo pod klatką? On był cały spocony, on po prostu jest niesamowite. Ale po walce powiedział mi, że on już wie, jak to jest, jak ja musiałam przez te 10 lat jeździć na jego walki i przeżywać taki stres, to on mówi, że teraz wie, co ja czuję. Także no.
No właśnie, i teraz pytanie się nasuwa od razu. Tydzień przed twoją walką, starcie Artura z Różańskim i jak to wszystko pogodzić?
No dlatego mówię, ja tak naprawdę stoczę dwie walki. Dwie walki stoczę. Jedną stoczę wcześniej przed swoją walką, tydzień przed, bo będę walczyć razem z Arturem w tym ringu, bo zawsze walczę, tylko że jestem na widowni i tam walczę razem z nim. <laughs> Tam idą ciosy w powietrze, ale idą. No a potem moja walka. Więc no mam nadzieję, że to jakoś nie wpłynie na mnie tak, że gdzieś tam się zblokuję i się tak mega zestresuję. Jestem dobrej myśli. Powiedziałam mu, że to jest nasz rok i mamy ten rok wykorzystać w 100%. Powiedziałam mu, to jest nasz rok i niech tak zostanie. I mam nadzieję, że to się spełni.
I to w sumie nasuwa mi się od razu pytanie, jak Artur tam ze swoim promotorem już na końcówce jest ich umowy, ale toczy te boje twitterowe, jak ty się na to zapatrujesz?
O Jezu, to jest, wiesz co, jak się na to zapatruję? No to może teraz ja powiem, bo zawsze wszyscy tak chwalą pana Andrzeja przy wywiadach tam i tak dalej. To ja powiem tak, na takie walki, gdzie są duże pieniążki, duże kontrakty, Taki kontrakt powinien być zakontraktowany już 3 tygodnie temu, a nie teraz na ostatnią chwilę, gdzie Artur tak naprawdę wczoraj podpisał dopiero kontrakt. Wysyłaliśmy jakby korekty kontraktów, oni nam odsyłali, że nie, że taki nie, że coś tam zmienić i na co wyszło ostatecznie? Że nasz kontrakt poszedł. Więc wiesz, to jest taka zabawa w kotka i myszkę i to jest niepotrzebny stres nie dla mnie, tylko dla Artura, bo on zamiast myśleć o treningach i o sparingach i wykonywać dobrze swoją robotę, to on, wiesz, on się stresował tym, że on jeszcze nie ma kontraktu, a chciałby już ćwiczyć na 100%, bo gdzieś tam też to nie jest tak, że on, to była jedna propozycja, którą on dostał. On naprawdę dostaje wiele propozycji walk z każdej strony, tylko to jest taka, mi się wydaje, zabawa trochę jego uczuciami i jego emocjami, bo oni dobrze wiedzą, że on jest bardzo uczuciowym człowiekiem i bardzo szczerym. Zresztą to, co mu leży na języku, to on zawsze powie. I gdzieś tam mi się wydaje, to jest też trochę wykorzystywane, żeby go podkurwić za przeproszeniem.
A ty w ogóle chciałabyś, żeby on później walczył w MMA?
Nie, ja bym chciała, żeby on szedł tą drogą bokserską dalej i żeby tam się rozwijał, no bo on z tego się wywodzi, tak? No MMA to on sobie może iść jak na emeryturę, jak już, wiesz, rzeczywiście w tym boksie mu nie będzie wychodziło. Ja uważam, że on dalej ma predyspozycję do tego, żeby wygrywać te walki, bo jest bardzo dobrym pięściarzem, wbrew temu, co tam ludzie piszą w ogóle, ja tego nawet nie chcę mi się tego czytać, bo większość z tych ludzi nigdy w życiu nie wyszła do ringu, ani nie była na ani jednym treningu i nie wiedzą, ile trzeba zostawić potu i łez na takich treningach. I on ma jeszcze te ambicje sportowe w nim, wiesz, on naprawdę teraz widzę, teraz z tym nowym trenerem Liczykiem, ja widzę, że się w nim obudziło to coś, czego dawno nie widziałam u niego, ta iskra taka, że on bardzo, bardzo chce, bardzo chce wygrać. Także mam nadzieję, że to wykorzysta i pokaże najlepszą po prostu wersję siebie w walce z Różańskim.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, bo teraz wspomniałeś trochę o hejterach, ale bardziej względem twojej osoby myślę, że od kiedy się pojawiałeś w MMA, to w ogóle się twój odbiór zmienił.
Mhm.
Jesteś bardzo chwalona w komentarzach. Nie wiem, czy też zauważyłeś to.
Tak, zauważyłam, ale to tylko potwierdza to, że ludzie oceniają cię nie znając, tak? Gdzieś tam zaczęło się pojawiać więcej wywiadów ze mną i najlepsze są teksty typu wow, jak ona się potrafi wysłowić, no <laughs> hello, nie nauczyłam się tego w pół roku, tak? <laughs> Wiesz, ludzie, nie wiem, albo ludzie w ogóle się gdzieś tam dowiadują, że ja mam studia skończone, no chociaż to nie świadczy kompletnie o niczym. Zawsze mówię, że inteligencja nigdy nie idzie w parze <laughs> z wykształceniem, no ale to nie ma znaczenia, tak, czy ktoś ma studia, czy nie. Znam wiele osób, które nie mają skończonych studiów, są mega zaradnymi, inteligentnymi osobami, tylko to chodzi o to, że ludzie oceniają ciebie przez pryzmat, mnie akurat oceniają przez pryzmat Artura, tak, bo on gdzieś tam jest taki zawsze, wiesz, o, bardzo ładnie to nazwałeś, taki ekspresyjny i gdzieś tam mnie przez pryzmat Artura postrzegali i Gdzie to jakby to nie świadczy o mnie, tylko o tych ludziach, tak, że to oni się mylili.
Ekspresyjny. I bardzo dobrze.
Dobrze, no dobrze.
I bardzo dobrze, że się mylili. Ja ci, Kamila, bardzo dziękuję, bo po raz drugi to już nagrywamy, więc dziękuję za cierpliwość. No i życzę zdrowia.
Włączyłeś teraz mikrofon?
Jest włączony.
Okej, super.
Dzięki wielkie.
Dziękuję ci bardzo, dzięki.
Cieplejszy.